Jak budować pozytywne relacje? Pozytywne relacje są kluczem do zdrowia psychicznego i dobrego samopoczucia. Brene Brown. Cytat ten ma w sobie głęboką prawdę dotyczącą ludzkiej natury i naszego społecznego świata. Kiedy Brene mówi o pozytywnych relacjach, ma na myśli te, które są budowane na wzajemnym szacunku, zrozumieniu, akceptacji i wsparciu. Jest to kwestia kształtowania takich interakcji z innymi, które pozwalają nam czuć się bezpiecznie, docenianie naszych wartości i pozytywnego wpływu na nasze życie. Tworzenie takich relacji wymaga czasu, empatii i gotowości do słuchania oraz dzielenia się sobą, ale jest to inwestycja, która procentuje poprzez lepsze zdrowie psychiczne i ogólne poczucie szczęścia. Pozytywne relacje są jak kotwice, które trzymają nas w miejscu podczas burz życiowych i pozwalają nam czuć się zakotwiczeni. To one dodają głębi i sensu naszej codziennej egzystencji. Pomyśl o tym jak o ogrodzie. To, co zasadzisz, to, co będziesz pielęgnować, to będzie rosło i kwitło. A zatem, aby osiągnąć stan zdrowia psychicznego i dobrego samopoczucia, warto zastanowić się nad jakością naszych relacji. Jeśli znajdziesz wartość w tej perspektywie, nie zapomnij zostawić łapki w górę pod filmem i subskrybować kanał, aby nie przegapić więcej inspirujących treści, które mogą wnieść coś wartościowego do Twojego życia. Brene Brown, znana z badań nad odwagą, wrażliwością, wstydem i empatią, jest żywym przykładem tego, jak pozytywne relacje mogą być kluczowe dla osobistego i zawodowego sukcesu. Jej praca, często oparta na osobistych doświadczeniach, pokazuje, jak siła współczucia i połączenia z innymi może leczyć i transformować. Otwartość na słuchanie i dzielenie się wrażliwymi aspektami własnego życia pomogła jej zbudować relacje oparte na zaufaniu i autentyczności, które stały się podwalinami jej sukcesu. Sukces, jaki osiągnęła Brown, obejmuje szeroko rozpoznane publikacje, inspirujące wystąpienia, takie jak jej słynny TED Talk o wrażliwości oraz wpływ na myślenie milionów ludzi na temat znaczenia odwagi i otwartości w budowaniu relacji. Jej cytat podkreśla, że nie jest to sukces osiągnięty w izolacji, ale wynik głębokiego zrozumienia i praktykowania pozytywnych relacji w jej życiu. Podejmując ryzyko pokazania swojej prawdziwej natury, Brown nie tylko rozwiązała problem braku autentyczności w relacjach międzyludzkich, ale także zainspirowała innych do tego, aby żyć bardziej otwarcie i odważnie. Jej sukces jest świadectwem mocy pozytywnych relacji i ich wpływu na zdrowie psychiczne oraz ogólne samopoczucie, co jest esencją cytowanego przez nią przesłania.
To właśnie dzięki tworzeniu i pielęgnowaniu takich relacji Brene Brown stała się jedną z najbardziej wpływowych myślicielek naszych czasów. Wdrożenie mądrości Brene Brown o znaczeniu pozytywnych relacji dla zdrowia psychicznego i dobrego samopoczucia w Twoje życie może przynieść wiele korzyści. Kiedy zastosujesz jej podejście, zaczniesz tworzyć bezpieczną przestrzeń dla siebie i innych, co sprzyja rozwojowi i otwartości. To z kolei może prowadzić do głębszej satysfakcji życiowej, większej rezystencji psychicznej i lepszego zdrowia. Podobnie jak Brown, którą jej zdolność do budowania autentycznych, empatycznych relacji uczyniła liderką myśli w dziedzinie badań nad wrażliwością, możesz odkryć, że Twoje relacje z ludźmi są bardziej satysfakcjonujące i że osiągasz większe sukcesy, zarówno osobiste, jak i zawodowe. Pozytywne interakcje z ludźmi mogą otworzyć drzwi do nowych możliwości i wspierać w radzeniu sobie ze stresem oraz przeciwnościami. Ponadto, stosując się do rad Brown, zauważysz, że lepsze samopoczucie i zdrowie psychiczne przekładają się na poprawę innych aspektów życia, takich jak fizyczne zdrowie, wydajność w pracy i ogólna życiowa radość. Jej sukcesy będące wynikiem stosowania tych zasad są zachętą do tego, byś ty także świadomie budował i pielęgnował pozytywne relacje. To one mogą stać się twoją siłą napędową do osiągania sukcesów i pokonywania życiowych wyzwań. Aby wdrożyć w życie mądrość cytatu Brene Brown o pozytywnych relacjach, możesz postępować zgodnie z następującymi krokami. Krok pierwszy. Praktykuj empatię. Empatia to nie tylko klucz do pozytywnych relacji, ale także fundament zdrowia psychicznego. Empatia pozwala na głębsze połączenie z innymi, zrozumienie ich doświadczeń i emocji. Słuchając aktywnie i bez sądów, możesz lepiej zrozumieć motywacje i uczucia innych. Przykładanie wagi do empatii, jak robi to Brene Brown, ułatwia budowanie zaufania i otwartości. Tu nie chodzi o rozwiązywanie problemów innych, ale o bycie obecnym i wspierającym. Empatia wymaga odwagi, aby spojrzeć na świat oczami innych i poczuć ich emocje. Używając empatii pokazujesz, że wartościujesz doświadczenia innych tak samo jak swoje. Z czasem empatia staje się nawykiem, który transformuje wszystkie twoje interakcje. Poprzez empatię, jaką praktykowała Brown, ludzie czują się słyszani i rozumiani, co jest podstawą każdej silnej relacji. Rozwijanie empatii to proces, który wymaga czasu, cierpliwości i ciągłego zaangażowania. Krok drugi: bądź autentyczny. Autentyczność to świadome wybieranie bycia sobą i pokazywania swoich prawdziwych uczuć i przekonań. To oznacza odpuszczanie potrzeby bycia kimś, kim nie jesteś, tylko dla akceptacji innych.
Brene Brown stała się symbolem autentyczności, pokazując swoje wady i słabości, co paradoksalnie stało się jej siłą. Autentyczność przyciąga do nas podobnie autentycznych ludzi i buduje silne fundamenty dla trwałych relacji. Bycie autentycznym wymaga odwagi, aby odrzucić maski i być widocznym w swojej prawdziwej formie. Autentyczność nie jest łatwa, wymaga odwagi i konsekwencji w byciu prawdziwym. Gdy jesteś autentyczny, inni czują się bardziej komfortowo, by być prawdziwymi w twojej obecności. To otwiera drzwi do głębszego połączenia i wspólnego wzrostu. Przyjęcie autentyczności to długotrwała inwestycja w siebie i swoje relacje, ale jej zwroty są ogromne i trwałe. Autentyczność Brown inspirowała innych do żywych, pełnych pasji relacji. Krok trzeci. Uprawiaj wrażliwość. Wrażliwość to zdolność do odczuwania emocji głęboko i intensywnie. To umiejętność bycia otwartym na doświadczenia, które mogą być trudne i bolesne. Brene Brown nauczyła nas, że wrażliwość jest odwagą, nie słabością. Przyjęcie wrażliwości oznacza gotowość do bycia autentycznym i uczciwym wobec siebie i innych. Wrażliwość pozwala budować głębokie połączenia, ponieważ pokazujemy się z naszą prawdziwą naturą. To może prowadzić do odczuwania większego bólu, ale także do większej radości. Wrażliwość wymaga praktyki, aby nauczyć się zarządzać emocjami i nie bać się ich wyrażać. Jest to również kwestia przyjmowania komfortu z niewygodą, która często towarzyszy prawdziwemu połączeniu emocjonalnemu. Wrażliwość pozwala nam doświadczyć życia w pełni, z wszystkimi jego wzlotami i upadkami. Uprawianie wrażliwości, tak jak zrobiła to Brown, może prowadzić do życia bardziej satysfakcjonującego i spełnionego. Krok czwarty. Wyrażaj wdzięczność. Wdzięczność to nie tylko chwilowy akt podziękowania. To postawa, która może zmienić sposób, w jaki widzimy świat i wchodzimy w relacje z innymi. Uznając i doceniając to, co mamy, zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje, otwieramy się na obfitość. Brene Brown często mówi o wdzięczności jako o praktyce, która wymaga świadomości i zamiaru. Wyrażanie wdzięczności może pogłębić relacje, ponieważ ludzie czują się wartościowi i ważni. Wdzięczność pomaga nam zauważyć dobro w naszym życiu, nawet w trudnych chwilach. Praktykowanie wdzięczności codziennie może poprawić nasze zdrowie psychiczne i przyczynić się do większego poczucia szczęścia. Wdzięczność nie jest pasywna, wymaga aktywnego poszukiwania i uznawania dobra, które nas otacza. Wdzięczność może przeciwdziałać negatywnym emocjom, takim jak zazdrość i żal. Poprzez wdzięczność, tak jak pokazała Brown, tworzymy pozytywną przestrzeń dla rozwoju naszych relacji. Wdzięczność może stać się fundamentem, na którym budujemy i utrzymujemy zdrowe relacje.
Krok piąty. Ustalaj granice. Granice są niezbędne w utrzymaniu zdrowych relacji. To linie, które określają, gdzie kończymy my, a zaczynają inni. Ustanowienie i przestrzeganie granic pozwala na zdrowe interakcje, zapewniając przestrzeń na wzajemny szacunek. Brene Brown podkreśla, że granice pozwalają nam zrozumieć nasze własne potrzeby i oczekiwania. Są one wyrazem naszego szacunku dla siebie i innych. Granice nie są murami, są raczej mostami, które pozwalają na bezpieczną komunikację i wymianę. Szanowanie granic to znak zdrowej samooceny i samoświadomości. Granice wymagają komunikacji i jasności, a także gotowości do słuchania i szanowania granic innych. Ustanowienie granic może być wyzwaniem, ale jest kluczowe dla długotrwałego samopoczucia i relacji. Brene Brown nauczyła nas, że granice to nie odrzucenie, ale zaproszenie do głębszej, bardziej autentycznej bliskości. Utrzymywanie granic może wymagać ciągłej uwagi i dostosowań, ale jest to inwestycja, która zapewnia zdrowie i równowagę w relacjach. Granice są fundamentem, na którym możemy budować trwałe i wzajemnie wspierające relacje. Krok szósty. Praktykuj odwagę. Odwaga to wybór, by stanąć za swoimi przekonaniami i wartościami, nawet gdy to trudne. Brene Brown często mówi o odwadze bycia wrażliwym i pokazywaniu swojej prawdziwej natury. Odwaga w relacjach oznacza gotowość do mówienia prawdy, nawet gdy jest to ryzykowne. Oznacza to również gotowość do stawiania czoła konfliktom i trudnym rozmowom. Odwaga to także przyjęcie możliwości odrzucenia i niepowodzenia bez porzucania własnej tożsamości. To wiara w to, że autentyczność jest bardziej wartościowa niż tymczasowa akceptacja. Praktykowanie odwagi pozwala na budowanie głębszych, bardziej satysfakcjonujących relacji. Odwaga wymaga od nas, byśmy byli skłonni do słuchania krytyki i używania jej do wzrostu. To także akceptacja, że nie zawsze będziemy lubiani lub zrozumiani. Brene Brown pokazała, że odwaga nie jest brakiem strachu, ale działaniem pomimo niego. Odwaga w relacjach pozwala na tworzenie autentycznych połączeń, które są odporne na przeciwności. Krok siódmy. Zobowiąż się do ciągłego rozwoju. Rozwój osobisty jest niekończącym się procesem, który wymaga świadomego wysiłku i zaangażowania. Rozwój osobisty w kontekście relacji oznacza pracę nad sobą, aby być lepszym partnerem, przyjacielem i członkiem społeczności. To chęć do nauki, adaptacji i wzrostu.
Brene Brown pokazała, że ciągły rozwój pozwala na głębsze zrozumienie siebie i innych. To zobowiązanie do rozwoju osobistego pozwala na budowanie trwałych i elastycznych relacji. Rozwój osobisty wymaga czasu i może wiązać się z trudnościami, ale jest niezbędny dla zdrowia psychicznego i samopoczucia. Przez ciągłą pracę nad sobą jesteśmy w stanie lepiej reagować na zmiany i wyzwania w relacjach. Rozwój osobisty to także uznawanie i świętowanie własnych osiągnięć oraz sukcesów innych. Zobowiązanie do rozwoju pozwala nam być bardziej empatycznymi i reagować na potrzeby innych. Praca Brene Brown pokazuje, że ciągły rozwój jest drogą do autentyczności, empatii i głębokich połączeń. Zobowiązanie do ciągłego rozwoju jest inwestycją w przyszłość naszych relacji. Pamiętaj, że każdy z tych kroków ma swoje korzenie w życiu i sukcesach Brene Brown. Przykładając te zasady do swojego życia, nie tylko rozwiążesz problem braku pozytywnych relacji, ale także otworzysz się na głębsze zrozumienie siebie i innych, co przyniesie korzyści w wielu obszarach twojego życia. Motywacja do działania wynika z wewnętrznej potrzeby zmiany i pragnienia rozwoju. Pamiętaj, że każdy krok w kierunku budowania pozytywnych relacji to krok ku lepszemu zdrowiu psychicznemu i większemu samopoczuciu. Brene Brown pokazała, że to możliwe, nawet jeśli wymaga czasu i wysiłku. Twoje osobiste zaangażowanie w ten proces przyniesie satysfakcję, która z czasem stanie się samoamplifikująca. Działaj z odwagą, która popycha do bycia autentycznym i otwartym na nowe doświadczenia. Każdy moment, w którym jesteś wrażliwy, każdy akt wyrażania wdzięczności, każde wyznaczenie granicy to kroki budujące fundament pod zdrowe i wspierające relacje. Z każdym krokiem stajesz się silniejszy i bardziej odporny na życiowe burze. Z każdą pozytywną interakcją, z każdym podzielonym szczerym uczuciem, twoje życie staje się bogatsze. Niech inspiracja płynąca od Brene Brown będzie twoim przewodnikiem, a twoje własne doświadczenia motorem napędowym. Zacznij od małych kroków, celebrowania małych zwycięstw i nie zapomnij doceniać postępu. Twoja podróż ku lepszym relacjom już się zaczęła, kiedy zdecydowałeś się słuchać i uczyć. Teraz każdy dzień przynosi nową okazję do praktyki i doskonalenia umiejętności, które wzmocnią Twoje relacje i w konsekwencji Twoje życie. Zachęcam Cię do podzielenia się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w komentarzach pod filmem. Twoja perspektywa jest cenna i może wnieść nowe spojrzenie na temat, który omawiamy.
Niezależnie od tego, czy zgadzasz się z przedstawionymi ideami, czy masz inną opinię, Twój głos jest ważny i może zainspirować innych do refleksji i dyskusji. Komentując, nie tylko wzbogacasz treść filmu, ale także budujesz społeczność ludzi zainteresowanych rozwojem osobistym i pozytywnymi relacjami. Twoja interakcja jest także wsparciem dla kanału, a każda wymiana myśli przyczynia się do większej otwartości i zrozumienia. Pamiętaj, że każdy komentarz to krok w kierunku tworzenia połączeń, które mogą przerodzić się w pozytywne relacje, nawet w świecie wirtualnym. Czekamy na Twoje słowa, które z pewnością wzbogacą naszą społeczność i pomogą w tworzeniu wartościowych treści.